Witajcie. Dzisiaj, gdy czytałem Psalm 20, zastanowił mnie jeden werset z tego psalmu i to jest werset drugi, gdzie czytamy: Niech Cię wysłucha Pan w dniu utrapienia, niech Cię wzmocni imię Boga Jakubowego. Zacząłem zastanawiać się, dlaczego Bóg Jakuba? No przecież gdy czytamy historię Jakuba, to widzimy, że on nie był niewiniątkiem. Jego imię niechętnie podejrzewam, że wypisalibyśmy na sztandarach. Wyłudził pierworództwo od swojego brata Ezawa, potem zwiódł swojego ojca i wykradł błogosławieństwo. Musi uciekać przed gniewem swojego brata, ukrywa się u Labana. Tam spędza prawie 20 lat i gdy chce wracać już do domu, nagle dowiaduje się, że jego brat Ezaw idzie na niego z wojskiem. I mógł wtedy pomyśleć, no Boże, ale co z obietnicą, którą mi dałeś, że dasz mi ziemię, że będziesz ze mną? To obietnica, o której czytamy w pierwszej Mojżeszowej 28 rozdziale. Czy tak mam skończyć teraz? Od miecza mojego brata? Wiecie, moglibyśmy powiedzieć tak naturalnie, no zasłużyłeś sobie. No nie byłeś aniołkiem. Ale gdy te rzeczy się dzieją, czytamy w pierwszej Mojżeszowej 32 rozdziale, że Jakub zaczyna zmagać się z Bogiem. I niesamowite jest to, że w pewnym momencie Bóg pyta się go, jakie jest twoje imię? I on mówi, Jakub. I Bóg mówi, od tej pory nie będziesz już miał na imię Jakub, ale od tej pory będziesz nazywać się Izrael, co oznacza zwycięstwo. Bóg zmienił jego życie, dał mu nową tożsamość, dał mu nowe imię. Pomimo jego przeszłości. Wiecie, ale mijają lata. I w drugiej Mojżeszowej, w trzecim rozdziale, czytamy to, gdy Bóg powołuje Mojżesza, aby wyprowadził naród izraelski z niewoli egipskiej. I niesamowite jest to, że Mojżesz pyta Boga, dobrze, Boże, ale jeżeli ja pójdę, to co mam powiedzieć tym ludziom? I Bóg mówi do niego od 13 wersetu, gdy Mojżesz zadaje to pytanie, gdy przyjdę do synów izraelskich i powiem im, Bóg ojców waszych posłał mnie do was, a oni mnie zapytają, jakie jest imię Jego, to co mam powiedzieć? A Bóg rzekł do Mojżesza, jestem, który jestem. I dodał, tak powiesz do synów izraelskich, Jahwe posłał mnie do was. Ja zazwyczaj jak czytam ten fragment o powołaniu Mojżesza, no tutaj albo się zatrzymuję, albo przechodzę do porządku dziennego na kolejnym wersetem, bo to jest ważne, że Bóg powiedział Mojżeszowi, że jakie jest jego imię i kto go posłał. Ale zobaczcie, w 15 wersecie jest coś, co mnie bardzo dotknęło.
I mówił dalej Bóg do Mojżesza. Tak powiesz synom izraelskim: Pan, Bóg ojców waszych, Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba posłał mnie do was. No zaraz, zaraz. No rozumiem, że Bóg Abrahama, Bóg Izaaka, a dlaczego Jakuba? Przecież zmieniłeś, Boże, jego imię na Izrael. To czemu teraz używasz jego starego imienia? Wiecie, dla mnie to jest niesamowity obraz, którym chcę was dzisiaj zostawić, że On jest Bogiem także Jakuba. On jest Bogiem tych, którzy odnoszą zwycięstwa, ale też Bogiem tych, którzy doświadczają porażki. Bogiem tych, którzy być może uciekają. Bogiem tych, którzy są sceptyczni, którzy odeszli na stare ścieżki. On nie odrzuca tych, którzy są zrozpaczeni, samotni, zagubieni. Bo być może sytuacje, którymi się zmagasz dzisiaj, powodują, że czujesz się jak Jakub. Gdzieś tam uciekasz. Może są sytuacje w twoim życiu, które chcesz ukryć, bo wstydzisz się tego. Może masz poczucie winy z powodu tego, co się wydarzyło w twoim życiu. Ale Bóg chce ci powiedzieć, że On jest z tobą w tych chwilach. On mówi, że jest z tymi, co z głębi serca wołają do Niego: Boże, potrzebuję Ciebie. Może rzeczy, sytuacje w moim życiu, może jakieś upadki, może błędy przeszłości, może one krzyczą bardzo głośno, ale Bóg chce ci dzisiaj powiedzieć, że On nie wstydzi się twojego towarzystwa. On chce cię dotknąć, On chce cię zmienić. On mówi: przyjdź do mnie, bo ja jestem też Bogiem Jakuba. On nie odrzuca grzesznika, On umarł za grzeszników. Jego ręce i nogi zostały przebite właśnie dla ciebie. I być może dzisiaj czujesz się jak Jakub, ale On jest Bogiem Jakuba. I On też jest twoim Bogiem. Przyjdź do Niego. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.